Cześć wszystkim, Mariusz Czerniewicz, Team Natural, I'm in. I w tym drugim vlogu chciałbym pogadać z Wami o czymś dużo bardziej ambitnym niż poprzednim. Otóż w poprzednim vlogu poznaliście moje założenia dotyczące diety, treningu, cardio i suplementacji na te przygotowania. Natomiast w tym vlogu chciałbym pogadać z Wami o czymś, co siedzi w mojej głowie i konkretnie są to cele, które sobie zakładam na te przygotowania, na przygotowania do mojego IFBB Pro debiutu. I na pewno ku zaskoczeniu wielu z Was moim głównym celem nie jest forma, <laughs> nie jest zwycięstwo, to nie jest mój główny cel. I pozwólcie, że przeczytam Wam cele z kartki, bo przygotowałem sobie kartkę, gdzieś tu była. Dobra, wracam z kartką, jestem z powrotem. Konkrety. Cele w drodze po IFBB Pro Debut. Czytam. Punkt są ułożone od najważniejszego do najmniej istotnego. Wszystkie z tych celi będę się starał omówić w trakcie komentarza, który będziecie słyszeć, oglądając materiał, a tymczasem lecimy. Punkt pierwszy, najważniejszy. Przeżyć przygotowania godnie, bez zabijania się. W nawiasie. Odpowiednia ilość cardio, minimalny nakład stresu związany z dietą. Punkt drugi. Zachować normalne życie. Być rodzinnym oraz towarzyskim. W nawiasie balans w życiu. Punkt trzeci. Realizować się na innych polach. W cudzysłowie. Mariusz jako trener i projekt Team Natural. Punkt czwarty. Cieszyć się szczytem podróży, czyli pobytem w Stanach. Punkt piąty. Optymalna forma startowa. Jak widzicie, na tej liście nie ma żadnego celu związanego z miejscem, z oceną sędziów. Dlaczego? O tym też Wam opowiem. Ok, tymczasem zapraszam Was do oglądania materiału. Słyszymy się w komentarzu. No dobra, a teraz pokażę Wam, co mam w swoim bagolu. Bagol zawodnika. Bum. Pewnie wielu z Was się zastanawia, co wożę w bagażniku i w bagażniku wożę plecak, który zawsze biorę ze sobą na trening, ale z bagażnika nie wysiada pas, ponieważ pas muszę mieć zawsze, gdy siadam, oraz zawsze, gdy robię martwe ciągi, także mam go ze sobą. Shake, żeby zszejkować odżywki, BCA, beta-alanina, bo często zapominam jej wziąć do domu, więc noszę w bagażniku i zawsze, gdy otwieram bagażnik, to wtedy ona tam na mnie czeka. Woda, żeby popić odżywki. No i jakiś ratunkowy zamiennik źródła białka. No, tak wygląda mój bagol. Ja idę siadać ciężko. See you later, alligator. Widzimy się na dole w siłowni. Cześć!
Kochane ręce pani z recepcji, anonimowej pani z recepcji, ale kochanej. A to mój shake mega gęsty, mega ubity, taki jak lubię najbardziej. Część mojego pre-workout meal. Do shake'a obowiązkowo. Dzisiaj mamy tościki. Paróweczka tostowana w tortilli i zwykły tościk z serkiem i szyneczką. To jest moja tajemnica pre-workout meal. Wcinam, chwilę odpoczywam, no i będziemy siadać ciężko.
Nowe opony w cenie lakieru do paznokci. Takie sytuacje tylko w
Mariusz Czerniewicz na Majku, jestem w komentarzu. Ok, lecimy od razu z konkretami, nie ma się co zatrzymywać. Punkt pierwszy to było przeżyć przygotowania godnie, bez zabijania się. Odpowiednia ilość cardio, diety, minimalny czynnik stresu. I powiem Wam, że jest to dla mnie zdecydowanie najważniejszy punkt w tych przygotowaniach, ponieważ przygotowując się ostatnio do zawodów, poświęciłem bardzo, bardzo dużo zdrowia i nakład stresu był olbrzymi i uwierzcie mi, że uzyskana forma, czy też zdobyte medale, czy chociażby nawet karta pro nie są w stanie mi oddać tego, co włożyłem w poprzednich przygotowaniach z siebie. Także generalnie w tych przygotowaniach postawiłem na to, żeby przede wszystkim skupić się na optymalnym działaniu, nie zabijaniu się. Ok, jeśli forma nie będzie życiowa, nie ma sprawy, natomiast na pewno nie chcę poświęcić tyle, ile poświęciłem z siebie ostatnio. Trzeba odpowiednio rozłożyć nakład pracy. Nie jest sztuką się zabijać, uwierzcie mi. Sztuką jest to, żeby znaleźć złoty środek. Ok, lecimy dalej. Zachować normalne życie i być rodzinnym oraz towarzyskim. Jest to bardzo, bardzo ważny punkt. Powiem Wam, że życie rodzinne, moi przyjaciele są moją siłą i są moim szczęściem. Także jest to coś, co także mi się zdarzało zaniedbywać w przeszłości. Co prawda nie w ostatnich przygotowaniach, bo już sobie uświadomiłem, jak są oni ważni w moim życiu, ale nigdy nie można o tym zapominać. Pamiętajcie, że to ci bliscy ludzie, którzy są blisko Was, stanowią waszej sile. Nie to, ile podniesiecie na sztandze, tylko to, kogo macie wokół siebie i to jest mój cel. Mieć ich jak najbliżej, szanować, kochać, spełniać się jako syn, jako przyjaciel. To jest okej, <laughs> nie rozklejajmy się.
Realizować się na innych polach. Mario jako trener i Team Natural. Generalnie, tak jak wiecie, staram się być nie tylko skupiony na jednym punkcie. Przygotowania to nie jest koniec świata i to nie jest żadne usprawiedliwienie do tego, żeby rezygnować z innych bardzo ważnych obowiązków w naszym życiu. I w moim przypadku jest to na pewno prowadzenie moich podopiecznych. To zresztą mi mega dużo daje. To też mógłbym tak naprawdę wrócić się do punktu pierwszego, czyli do tych bliskich ludzi, ponieważ mój team natural, moi podopieczni i w zasadzie wy, ludzi, którzy chcecie mnie słuchać, ludzi, którzy chcecie ze mną jakoś interferować, kurczę, jesteście moją siłą, także tak naprawdę punkt drugi ze trzecim są ściśle powiązane, ale wracając do meritum. Ważne jest to, żeby nie szukać usprawiedliwienia w sobie, że okej, przygotowuję się do zawodów, to mogę więcej. Nie, tak nie jest. Trzeba się skupić na obowiązkach życia codziennego i pamiętać o tym, że to, co robimy w siłowni, to jest tylko nasza pasja i nasza dobra wola. Nikt nam tego nie każe robić. Także nie angażujmy się za bardzo emocjonalnie w przygotowania, emocjonalnie angażujmy się w to, o czym powiedziałem poprzednio. Punkt czwarty, cieszyć się szczytem, czyli moim pobytem w Stanach. I to jest dla mnie też bardzo ważny punkt, bo kurczę, jadę do Stanów na 2 miesiące i wiem, że Los Angeles no to jest takie miejsce, gdzie zawsze chciałem być, chciałem zobaczyć, jak tam jest. Boże, Hollywood, Gold's Gym na Venice, to są wszystko takie... <laughs> Wiem, że będzie cudowny wyjazd i nie chciałbym być po prostu zbyt zaangażowany w zawody, zbyt wkręcony w przygotowania, żeby móc sobie odebrać prawdziwą radość z tego, co mnie czeka. Także ciężko pracuję na to, żeby móc się tam spełnić, żeby móc tam, w zasadzie może nie tyle co odpocząć, ale móc się nacieszyć tym wyjazdem. I przez mówienie się nacieszyć Stanami. <laughs> Nie mam zamiaru latać po nocnych klubach, czy tam zjeść wszystkie możliwe hamburgery. Nie, ale ważne jest to, żeby zachować jakieś fajne, fajne podejście do tego wszystkiego. I ostatni punkt, forma startowa optymalna. Na początku już w zasadzie o tym powiedziałem i w tym punkcie chciałbym zawrzeć to, że przede wszystkim, tak jak mówię, ten złoty środek, czyli optymalna forma, bardzo dobra forma startowa. Na pewno chciałbym wyjść na scenę pro na takim poziomie, że będę z siebie zadowolony. Nie chciałbym sobie mieć nic do zarzucenia, jeśli chodzi o moje przygotowania. Chciałbym, żeby naprawdę to była mega forma sportowa i wiem, że dam radę, wiem, że jestem w stanie to zrobić, tylko chciałbym to zrobić jak najmniejszym nakładem stresów i jak najmniejszym nakładem pracy. Także to jest mój cel. Zachować normalne życie i przygotować się do IFBB Pro debiutu. I ostatnia rzecz, o której obiecałem opowiedzieć, to dlaczego na mojej liście nie ma żadnego punktu związanego z miejscem, tudzież z oceną sędziów. Powiem Wam, że w tak subiektywnej kategorii jak mens physique ciężko jest cokolwiek przewidywać. Zwłaszcza, że jest to Liga Pro i mam świadomość, że Liga Pro rządzi się swoimi prawami, ale powiem Wam więcej, powiem Wam to, co jest najważniejsze. Otóż w momencie takim, gdy nastawiamy się na miejsca, medale, to jedyne, co może nas spotkać, to rozczarowanie. Dla mnie najważniejsze jest to, żeby mieć satysfakcję z włożonej ciężkiej pracy i przebytej drogi.
Dopóki tego się będę trzymał, to wiem, że jestem zwycięzcą i mam nadzieję, że też w sobie to odnajdziecie, że nie będziecie nastawiali się nigdy na pogoń za efektami, za złotem, za medalem, a pogoń za najlepszą wersją samego siebie. Mariusz Czerniewicz, I'm out. Wojna skończona, trening udany, siady w porządku, ale co najważniejsze, wracam z pasem. <laughs> Mam swój pas. Dobra, idę do domu zjeść. Nie wiem, co mama zrobiła na obiad, ale dzisiaj jest niedzielny obiad z rodzicami. Później może na mszę jakąś byśmy poszli, wypadałoby chyba. Otwieraj się. O, otwarte. No. Co? Nie wiem, co mama na obiad zrobiła, ale wiem, że zmieszczę to w swoim makro, żeby jej było miło i sympatycznie. Mimo że przygotowania do zawodów się zaczęły, to daję radę mieścić niedzielny obiad w moim makro. A poza tym mama wie, że się szykuje do zawodów i jest na tyle kochana, że gotuje dietetycznie.
Z diecezji radomskiej.
Dobra. Mam nadzieję, że mój drugi vlog się podobał, że wyciągnęliście coś wartościowego dla siebie, poznaliście to, co siedzi w tej głowie. <laughs> I no cóż, proszę o to co zawsze. Jeśli możecie, kciuki w górę, komentarze wędrują pod spodem, postaram się odpisać każdemu i subscribe the channel, wspierajcie Team Natural, budujmy razem coś silnego. Proszę Was, bądźcie aktywni, piszcie te komentarze, dzielcie się tym, co byście chcieli zobaczyć w następnych vlogach. Postaram się dać się wszystko. Mariusz Czerniewicz, Team Natural, I'm out. Box, a tymczasem lecimy z pierwszym pytaniem. Otóż pierwsze pytanie zadaje mi mój człowiek, my man. Zadał pytanie na Facebooku. Mariusz, co sądzisz o diecie IF?